Z punktu widzenia przedsiębiorców każda inicjatywa, która ma jakieś cele ułatwiające start przede wszystkim, jest mile widziana. Natomiast nie znamy szczegółów tej inicjatywy. Warto by było rozważać nie jakieś rozpoczynanie na próbę, dlatego że tak naprawdę każdy przedsiębiorca jakoś na próbę rozpoczyna swoją działalność. Tutaj chodziłoby o względnie trwałe ułatwienia dla tych przedsiębiorców, po prostu, którzy rozpoczynają swoją działalność w pierwszym roku czy dwóch latach działalności. I tutaj pewne zwolnienie z pewnych obowiązków, ulżenie, nie całkowite być może zwolnienie, tylko zmniejszenie tych obowiązków byłoby bardzo wskazane. Zresztą częściowo to już ma miejsce, no ale jeżeli problem jest jeszcze dodatkowo taki, że nie wiemy, skąd będzie finansowanie tego typu działalności, dlatego że takie ułatwienia stwarzają ubytek dla budżetu państwa. Nie wiemy, czy będzie to w dużej skali, czy z małej i czy Ministerstwo Finansów w ogóle się na to zgodzi.
A jakie są największe przeszkody dla początkujących przedsiębiorców?
No, oprócz przeszkód, przede wszystkim są przeszkody formalne oczywiście, to znaczy związane z zakładaniem firmy, a przede wszystkim z uzyskaniem wszelkiego rodzaju zezwoleń w zależności od branży, w której ci przedsiębiorcy chcą działać. Dodatkowo oczywiście podstawowym i głównym problemem jest sposób finansowania działalności gospodarczej. No i tutaj łatwych rozwiązań oczywiście nie ma. Przedsiębiorcy albo częściowo finansują to z własnych środków, czasami się ubiegają. Także w tej chwili sytuacja na rynku kredytów jest oczywiście niesłychanie trudna, więc nie ma też łatwych rozwiązań.